Sowa bez okularów, Saga o Michale, część 7. Minęły 3 dni, odkąd uciekli przed armią wysłaną przez wrogiego im króla. Wilk nadawał szybkie tempo. Michał i Gomdo byli wycieńczeni. Ciągła wędrówka po górach w dzień i w nocy była katorgą. Nikt jednak nie narzekał. Nie wiadomo, kto szedł ich tropem, dlatego musieli się spieszyć. Wilk powiedział, że jeszcze jeden dzień i powinni dotrzeć do granicy. W pewnym momencie przystanął na chwilę i przyjrzał się towarzyszom. Golo, zdawało się, miał nieskończone siły. Reszta raczej nie da rady iść kolejny dzień. Zrobimy tak. Golo, weź Michała na plecy, ja poniosę Gomda. Krasnolud chciał zaprotestować, jednak kiedy wilk miał taką minę, to się z nim nie dyskutowało. Mentor bez problemu podniósł ciężko umieśnionego kowala i zarzucił sobie na ramię. Tamten leżał więc nieruchomo jak worek kartofli, starając się nie umrzeć ze wstydu. Kamienny człowiek podniósł chłopaka i wziął go na tak zwanego barana. Ruszyli dalej. Michał i Gomdo prawie natychmiast zasnęli, wyczerpani do cna. Młodzieniec obudził się jakoś w nocy. Wszystko go bolało i chwilę trwało, zanim zorientował się, co się dzieje i gdzie jest. Siedział na ramionach Gola. Okazało się, że przedarli się już przez całe góry i znajdowali się w jakimś lesie. Wilk zauważył, że chłopak się przebudził i kiwnął mu głową. Zatrzymali się na chwilę. Mentor podał mu bukłak ze świeżą źródlaną wodą i kawałek chleba z serem. Mimo snu Michał czuł się okropnie. Jedzenie trochę poprawiło mu humor, jednak wysiłek i trudne wydarzenia przygniotły chłopaka. Wilk poklepał go po ramieniu i ruszył dalej. Po raz kolejny zadziwiając swoją siłą i wytrzymałością. Wyglądało, jakby te dni i noce wędrówki, nosząc ciężkiego krasnoluda, w ogóle nie zmęczyły mentora. Po kilku godzinach zobaczyli w oddali jakieś zabudowania. Wilk wytłumaczył, że to miasto graniczne, królestwa, do którego idą. Tutejszy monarcha nie darzył sympatią tego, od którego uciekali, więc mieli nadzieję, że uda im się bez przeszkód przekroczyć granicę. Do bram dotarli o świcie. Nie wyglądali najlepiej. Spoceni i zmęczeni, poobcierani i brudni. Niczym gromada włóczęgów. No, może z wyjątkiem Gola. On prezentował się całkiem dobrze. Strażnicy spojrzeli na nich z ukosa i kazali poczekać. O tym, czy ich wpuszczą, miał zadecydować kapitan. Po niedługim czasie tenże przyszedł. Przyglądał się im przez chwilę, potem zadał kilka pytań. Już miał wydać rozkaz, żeby ich wpuścić, kiedy nagle się zatrzymał. Zwrócił się w stronę mentora. Czy ty przypadkiem nie jesteś wilk? Zapytał.
To ja, odparł tamten. To w takim razie inna sprawa. Wypuścić resztę, ten tutaj ma spotkać się z lordem. Grupa była zaskoczona, ale mentor skinął głową. Przed wyjściem nachylił się do chłopaka. Słuchaj, Michale, nie wiem, ile to potrwa. Udajcie się do karczmy, ogarnijcie się i odpocznijcie. Nie zgłaszaj się do pracy, wyśpij się. Poczekajcie tam na mnie i... Tutaj zrobił krótką przerwę i spojrzał wymownie na ucznia. Nie róbcie żadnych głupot. Uśmiechnął się, potargał chłopaka po głowie i ruszył za kapitanem. Reszta udała się do najbliższej karczmy. Zapłacili za posiłek i pokoje, umyli się i padli spać. Jedynie Golo usiadł na solidnym krześle i zapatrzył się w przestrzeń. O czym myślał kamienny człowiek? Michał chciał zapytać, ale nie zdążył, bo zasnął. Śnił spokojny sen, pozbawiony ładu i składu, ale w pewnym momencie jakieś szarpnięcie go wybudziło. Otworzył oczy i zobaczył nad sobą Gola, który szarpał go za koszulę. Do jego uszu dotarły jakieś straszne dźwięki. Na zewnątrz ludzie krzyczeli. Coś trzeszczało, jakby łamiące się drewno. Nagle to wszystko zostało przerwane jakimś przerażającym, potężnym rykiem. Michała aż przeszły od tego ciarki. Ubrał się czym prędzej, złapał miecz i plecak i razem z Golem wyszli z pokoju. Tam napotkali krasnoluda z poważną miną, który skinął do nich i wszyscy razem wybiegli z karczmy. To, co zobaczyli, było naprawdę zatrważające. Kilka budynków było poniszczonych. Kamienie walały się po całej ulicy. Ludzie biegali w panice. Niektórzy z nich chowali się w ciemnych miejscach, dygotając z przerażenia. A mieli powód, bowiem na samym środku tego wszystkiego, stojąc na czterech potężnych łapach, ryczała jakaś straszna bestia. Miała dwie wielkie głowy pełne zębów. Cała pokryta była futrem. Długi ogon zakończony był kolcem. Przed nią stało kilku strażników, trzymając halabardy i starając się drżącymi rękami jakoś zranić potwora. Jednak bez skutku. Istota machnęła łapą i uzbrojeni mężczyźni polecieli w powietrze i z łoskotem uderzyli w ścianę. Padli nieruchomo. Michał zebrał w sobie całą odwagę. Wilk mówił, żeby nie robić nic głupiego, ale przecież nie mógł zostawić tych wszystkich ludzi. Wyciągnął miecz. Wziął głęboki oddech, uspokoił się, tak jak go tego uczył mentor. Zebrał w sobie magię, tak jak mówił Sogi Dogi Mogi pierwszy, i ruszył na stwora. Choć nie umiał korzystać ze swojej mocy, nie zdążył się tego jeszcze nauczyć, to czarodziej tłumaczył mu, że samo napełnienie się magią sprawi, że będzie szybszy, silniejszy i zwinniejszy.
I rzeczywiście, chłopak w zaledwie chwilę znalazł się tuż przy wrogu. Ciął mieczem. Siła znacznie przewyższająca normalnego człowieka przebiła się przez twardą skórę potwora. Tamten ryknął rozzłoszczony i próbował zaatakować nowego przeciwnika. Michał jednak, sam zaskoczony, z łatwością unikał wszelkich ciosów. Skakał, robił salta, wszelkiego rodzaju uniki i raz za razem zadawał ciosy bestii. Tamta ryczała i ryczała, jednak słabła z każdym ciosem. Po wielu takich razach w końcu padła nieruchomo. Chłopak, pamiętając o ostrożności, odsunął się od niej i odczekał chwilę, patrząc, czy przeciwnik jest na pewno pokonany. Gdy się upewnił, schował miecz i rozejrzał się. Nie zauważył tego wcześniej, ale wokół zebrał się tłum ludzi. Stateczny Gomdo miał otwarte ze zdziwienia usta. Wszyscy wokół patrzyli na młodego chłopaka stojącego przy wielkim, nieruchomym potworze. Nagle, jakby na jakiś sygnał, cały ten tłum zaczął wiwatować i radować się. Obok chłopaka znikąd pojawił się wilk. Otoczyli ich strażnicy i przedzierając się przez wiwatujący tłum, poprowadzili do zamku. Mentor wyjaśnił Michałowi w drodze, że lord się z nim zobaczy i szepnął, żeby nie wspominać nic o złotym kamieniu. Zabrali też po drodze Gomda i Gola. Tak oto wszyscy razem zostali zaprowadzeni przed oblicze lorda, który był władcą tego miasta. Był to wysoki mężczyzna w zbroi, z długimi czarnymi włosami spływającymi na plecy. Zastali go patrzącego przez okno w zamyśleniu. Gdy weszli, skierował na nich swoje poważne i surowe oczy. Raport. Odezwał się krótko do kapitana straży. Panie, do miasta wdarł się krosz. Przebił się w szale przez północną bramę i siał spustoszenie. Straż była wobec niego bezsilna. Gdy zebraliśmy wszelkie pozostałe siły, żeby ruszyć na potwora, zastaliśmy go martwego. A przy nim tego oto chłopaka. Wokół zaś tłum ludzi wiwatował na cześć małego bohatera. Naoczni świadkowie twierdzą, że poruszał się on z nadludzką szybkością, a od uderzeń jego miecza potwór się wręcz uginał. Przyprowadziliśmy go więc do lorda jak najprędzej. Zrelacjonował wszystko kapitan straży. Władca spokojnie tego wysłuchał. Przynieść stół i krzesła dla naszych gości. Wydał rozkaz i po chwili słudzy weszli, niosąc wszystko. Proszę, siadajcie, powiedział lord tonem nieznoszącym sprzeciwu, po czym sam zajął miejsce przy stole. Chłopak spojrzał na mentora, ten lekko skinął głową i wszyscy usiedli.
Wyjdźcie, zostawcie nas samych, rozkazał władca. Kapitan straży lekko się zawahał, jakby chciał zostać, ale pokręcił głową i straże, jak i słudzy wyszli. Pozwólcie, że się przedstawię. Ardek Leoriusz III. Najpierw chcę wam podziękować za ocalenie mieszkańców tego miasta. To, że znaleźliście się tutaj, okazało się prawdziwym błogosławieństwem. Szczególnie tobie, młody rycerzu. Powiedz, jak cię zwą? Chłopakowi chwilę zajęło, zanim zorientował się, że lord zwrócił się do niego i nazwał go rycerzem. Zarumienił się. Michał, panie, ja nie jestem rycerzem. Władca przyglądał mu się przez chwilę i odparł. Jednak był to zaiste rycerski czyn i umiejętności. W nagrodę za pokonanie tego potwora każę dać wam 300 złotych monet. Młodzieniec był zszokowany. Taka suma była olbrzymia. Jego rodzice zarabiali łącznie jedną złotą monetę rocznie i wiodło im się całkiem dobrze. Michale, zdecyduj więc, co zrobić z tymi pieniędzmi, powiedział nagle wilk. Chłopak spojrzał na niego zaskoczony. Zastanowił się przez chwilę. Czy mógłby nam pan dać 30, a resztę przydzielić tym wszystkim ludziom, co ucierpieli przez tego potwora? Zapytał młodzieniec. Wilk siedział dumnie, Gomdo pokiwał głową z uśmiechem. Zaś Ardek Leoriusz III pierwszy raz został tak mocno zaskoczony. Właśnie zaproponował fortunę, dzięki której zwykła osoba mogła żyć w dostatku do końca swoich dni. Ten zaś, co miał ją otrzymać, przekazuje większość obcym ludziom? Gdyby inni mieli takie serce jak ten chłopak, cóż to byłby za piękny świat. Pomyślał lord i po chwili odezwał się. Stanie się, jak powiedziałeś. Zdążyłem się wywiedzieć od wilka, że podróżujecie dalej na północ. Przydzielę wam więc przewodnika. Pomoże wam przedostać się przez trudne tereny. Wyruszycie jutro. Dziś zostaniecie moimi gośćmi. Mentor zgodził się, po czym władca zawołał sługi. Ci zaprowadzili grupę do pokoi. Wieczorem zjedli wspaniałą ucztę, w nocy zaś poszli spać. Rankiem wstali i ruszyli do bram, gdzie miał na nich czekać przewodnik. Cóż to będzie za osoba? Michał był bardzo ciekawy. Jak ważną okaże się dla niego, odkrył później. Koniec. Dziękuję serdecznie, zapraszam do subskrypcji. Do usłyszenia następnym razem.